Cześć wszystkim, ja jestem Diablo, a to jest filmik przedstawiający moje prace nad licznikiem, który bazuje na liczniku binarnym. Kod z licznika binarnego zostanie przesłany do, do konwertera, zostanie przekonwertowany na system dziesiętny i później zostaną wypuszczone pojedyncze liczby. Tak, na początku mamy zero. zero właśnie jest w tym, w tym miejscu, kiedy włączymy licznik, naciśniemy raz, czyli włączymy sobie pierwszą liczbę. W liczniku tutaj binarnym zapali nam się jedynka. Ja włączę może zegar. Teraz mamy dwójkę. Następnie tutaj dwa i jeden to jest trójka, czwórka, piątka i to będzie tak sobie rosło. Ja ten zegar na razie zrobiłem do dziewiątki, czyli mamy od zera do dziewiątki, a później się nam zresetuje, będzie liczył od nowa, ponieważ nie podłączyłem jeszcze pod reset zegara, więc on się nie będzie wyłączał w momencie, kiedy doliczy do końca. No natomiast zobaczcie, jest teraz dziewiątka. Włączę jeszcze raz. To się nam zresetuje do zera. I na końcu zgaśnie. E, tak, e, na razie to będzie tyle. Do tego domontuję oczywiście wyświetlacz jeszcze. Podzielę się z wami moimi pracami. E, tak, postaram się także zrobić w najbliższym czasie poradnik, jak zrobić taki konwerter, ponieważ no, bardzo prosta sprawa w sumie to jest. E, jest to, ta budowla jest ogólnie dostępna na YouTubie, może nie każdy ją zrozumieć, więc postaram się ją w jakiś taki prosty sposób wytłumaczyć wam. Bo no nie każdy jest programistą, tak, a jest to bardzo ciekawa sprawa. No i to w tym filmiku będzie tyle, ja się z wami pożegnam i zaproszę was do oglądania kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć!